Cześć, witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Vinci, a to jest mój nowy, kolejny poradnik origami. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić taki oto kalendarz adwentowy w formie choinki z sześciennych modułów. W jaki sposób on działa? No załóżmy na przykład, że dzisiaj mamy ósmego grudnia, więc zdejmuję sobie to okienko i w środku dostaję się do schowanej wcześniej rzeczy, czyli na przykład cukierka. A później mogę to oczywiście naprawić ładnie, albo po prostu zostawić takie rozwalone i wtedy dwudziestego czwartego grudnia będziemy mieli taką rozwaloną choinkę. To już zrobicie, jak uważacie. Zapraszam na poradnik.
Jeżeli pierwszy raz słyszycie o sześciennych modułach, zapraszam Was do filmu, który wyświetla Wam się u góry ekranu. W górnym rogu ekranu będą wyświetlały Wam się schematy poszczególnych warstw. Czerwony punkt jest punktem odniesienia i akurat w przypadku tego modelu zawsze znajduje się na samym jego środku. Do zrobienia takiego kalendarza adwentowego choinki będziemy potrzebowali trzysta sześć białych modułów, siedemdziesiąt trzy zielone, dziesięć czerwonych, dziesięć pomarańczowych, dwanaście niebieskich, siedem żółtych oraz sześć fioletowych. Oczywiście te kolory prócz białego, zielonego i żółtego są dowolne, ponieważ z tego zrobimy bombki, a bombki mogą być po prostu z takimi kolorami, jakie macie. Pierwsza warstwa naszej choinki jest bardzo prosta. Możemy zacząć sobie od tego, że budujemy sobie taki kwadrat trzy na trzy sześciany. A później będziemy odpowiednio dołączać, aby uzyskać dany kształt. Kiedy mamy już nasz kwadrat trzy na trzy kwadraty, wystarczy dorobić tutaj, tutaj, tutaj i tutaj po jednym sześcianiku i wtedy będziemy mieli odpowiedni kształt do pierwszej warstwy naszej choinki kalendarza. I tak jeszcze wygląda przed wyłożeniem pierwszy poziom, pierwsza warstwa. Teraz możemy sobie to wyłożyć odpowiednimi kolorami. Wykładamy te trzy na trzy na zielono i to będzie oczywiście spód wtedy naszej choinki.
No i u mnie to tak wygląda, że gdy tutaj są zielone, to ten oraz ten element są wyłożone kolorami czerwonymi, a dokładniej wykładamy tutaj z tych oto czterech stron, czyli tutaj z boku, tutaj, tutaj i tutaj od naszej góry. Czyli później ten element wykładamy dokładnie takim samym czerwonym kolorem. Ten sześcian zostanie wyłożony kolorem pomarańczowym, a ten kolorem niebieskim też z czterech stron. Tak jak było to w przypadku tych dwóch czerwonych. A te tutaj pozostałe elementy z boku musimy wyłożyć kolorem zielonym. I kiedy to zrobimy, można odwrócić na drugą stronę i w taki sposób prezentuje się nasza pierwsza gotowa warstwa, pierwszy poziom wyłożony już odpowiednimi elementami. Stawiamy w ten sposób i drugą warstwę dokładnie w taki sam sposób budujemy, czyli na takim schemacie nic nie dodajemy, jedynie po złożeniu pokażę Wam, jakimi kolorami wyłożyć. Także tutaj jest dowolność momentu, od którego sobie zaczniemy budować. I tak prezentują się dwie warstwy, jak widzicie czerwony kolor dalej na środku, aby pokazać Wam punkt odniesienia. Teraz, jeżeli na dole popatrzymy w ten sposób, czyli mamy czerwony tutaj i tutaj, kładziemy w ten sposób i tutaj nad czerwonym z trzech stron dajemy kolor zielony. Będziemy sobie chyba szli tak po prostu w oku, wokół, aby było łatwiej. Tutaj na tej kostce, na tej ścianie oraz na tej dajemy kolor pomarańczowy. Idziemy dalej i tutaj na wszystkich trzech ścianach tego sześcianu dajemy znowu kolor zielony.
Tutaj dalej dajemy kolor żółty na obu ścianach. Tutaj nad niebieskim dajemy z wszystkich trzech stron zielony kolor. Tutaj obok zielonego dajemy czerwony na dwóch ścianach. Tutaj dalej znowu zielony na trzech ścianach. A tutaj na samym końcu dajemy kolor fioletowy. Kolejny, czyli trzeci poziom, będzie prezentował się dokładnie w taki sam sposób, czyli znowu budujemy po prostu na takim schemacie, jak budowaliśmy poprzednie dwa piętra. Tak się prezentuje trzecia złożona warstwa. Jak widzicie, nic trudnego. Zaraz zaczniemy sobie wykładać tą trzecią warstwę. Ustawiamy sobie w ten sposób choinkę, aby ten fioletowy element był tutaj po lewej stronie. I bezpośrednio nad fioletowym elementem, tutaj, tutaj i tutaj, czyli w trzech miejscach, kładziemy kolor zielony. Idziemy w prawo i tutaj na tym elemencie z czterech miejsc, czyli tutaj, tutaj, tutaj i tutaj, kładziemy kolor niebieski. Idziemy dalej i tutaj na tym sześcianiku oraz na tym sześcianiku kładziemy kolory zielone. Tutaj na trzech ścianach, tutaj na czterech ścianach. I idziemy dalej. Tutaj nad żółtym elementem również z trzech stron kładziemy kolor zielony.
Idziemy dalej i ten tutaj sześcianik zabudujemy z czterech stron kolorem fioletowym. Pozostałe dwa tutaj sześciany mają być w kolorze zielonym. Ten z trzech stron, ten z czterech. I gdy to zrobimy, poziom trzeci jest, jak widzicie, gotowy. Teraz budujemy poziom czwarty, czyli tak jak tutaj jest, na tych pięciu elementach budujemy po prostu kolejny poziom i dopiero wtedy będziemy go wykładać. Bez żadnych udziwnień, po prostu tutaj te pięć elementów, które widać, dobudowujemy. I na tej warstwie zabudowujemy tylko tutaj tą stronę, czyli tak jakby obwód można powiedzieć, tylko i wyłącznie na kolor zielony. I tak prezentuje się kolejny poziom gotowy. Jeszcze kolejny, czyli poziom numer pięć, będzie wyglądał w taki sam sposób, czyli będzie to po prostu pięć sześcianów ułożonych w takiego X-a, więc po prostu najpierw budujemy, a później będziemy wykładać. I gdy kolejny poziom jest gotowy, trzymamy w ten sposób, że ten niebieski jest tutaj przy nas i tutaj na górze cały ten element, czyli z wszystkich czterech stron, wykładamy kolorem zielonym. Ten tutaj obok wykładamy całość, czyli z czterech stron kolorem niebieskim. Idąc w prawo, kolejny sześcianik znów wykładamy całość na zielono, czyli z czterech stron.
No i ostatni sześcian, który nam został na tej warstwie, wykładamy z czterech stron kolorem pomarańczowym. No i tak wygląda gotowy poziom piąty. Poziom szósty buduje się tylko już z jednego sześcianu, który później odpowiednio sobie wyłożymy kolorem zielonym. Czyli poziom szósty wykładamy tutaj wokół kolorem zielonym. No i pozostała nam ostatnia warstwa, czyli budujemy tu kolejny poziom z sześciu elementów, a następnie wykładamy tym razem już kolorem żółtym, który będzie symbolizował, że to jest gwiazdka na czubku choinki. No i w tym momencie model naszej choinki jest gotowy. Pozwolę postawić sobie w ten sposób, aby mieściła się w kadrze. No i co nam jeszcze pozostało, to ponazywać sobie odpowiednio nasze okienka w kalendarzu oraz włożyć do środka cukierki. Już pokazuję, jak to zrobić. Najwygodniej robi się to tak, że po prostu będziemy sobie wybierać, gdzie chcielibyśmy umieścić jakieś okienko z numerkiem. Na przykład chcę, żeby tutaj w środku był schowany jakiś cukierek. Więc robimy tak, że wyjmuję sobie ten moduł, którym jest to po prostu wyłożone i odkładam. I znajduję sobie kolejne miejsce, w którym chcę, aby nasz cukierek był umieszczony, na przykład tutaj w tym pomarańczowym w środku, więc wyjmuję pomarańczowy moduł. No i w ten sposób wybieram sobie dwadzieścia cztery takie właśnie moduły. Możecie to robić jak chcecie. Może być to na przykład w przypadku tego miejsca, może to być ten moduł wyciągnięty, a może być to ten moduł wyciągnięty. To już od waszej wyobraźni zależy, który sobie będziecie chcieli powykładać. A może być to ten po prostu z góry. Także wyciągamy sobie dwadzieścia cztery. Można oczywiście robić to nie po kolei. Ważne, żeby końcowa liczba się zgadzała.
No jeżeli ktoś chce, to można sobie na przykład dwudziesty czwarty włożyć tutaj od spodu w środku. I kiedy już wyjęliśmy dwadzieścia cztery elementy z naszego super kalendarza, to teraz jest ten moment, w którym do środka każdego tutaj modułu, który jest wyjęty kolor zapełniający, włożyli sobie cukierek, czy co tam chcemy. Jeżeli nam zależy na jakiejś kolejności, w którym będą cukierki, prawda, później zjadane, no to należy wtedy od razu podpisywać, czyli na przykład włożę sobie tutaj takiego cukierka, no to od razu biorę później wtedy kolor zielony, podpisuję okienko, zakładam, zamykam. I żeby się nie pomylić, właśnie można sobie na przykład, jak mamy kilka rodzajów cukierków, na zmianę powkładać. Mi akurat szczególnie nie zależy na tym, ale pokażę Wam, jak najwygodniej to się robi. Dobra, czyli bierzemy sobie jakiegoś cukierka i otwieramy sobie tutaj to okienko delikatnie, tak żeby się nie zniszczyło, ponieważ zaraz musimy je z powrotem zamknąć. Wkładamy cukierka i w taki sam sposób jak było zamknięte, z powrotem zamykamy. Teraz bierzemy sobie odpowiedni moduł, patrzymy, czy on jest później włożony pionowo czy poziomo. No i podpisujemy go, ja go podpiszę jako numer jeden. No i zakładam odpowiednią karteczkę z odpowiednią cyferką. I mamy tu skitrany cukierek w okienku numer jeden. No i można sobie teraz wybierać, gdzie dokładnie ma być jaki cukierek. No już tak, jak Wam się po prostu najzwyczajniej w świecie podoba. Pokażę jeszcze może z tej perspektywy, jak wygląda wkładanie cukierka. Bierzemy cukierek, otwieramy okienko, wkładamy cukierek, no i musimy po prostu w taki sam sposób włożyć, czyli akurat ten tutaj moduł musi być włożony tutaj pod te zakładki obok niebieskiego. Musimy unieść te tutaj zakładki, jak również włożyć tą zakładkę tutaj pod te zakładki w fioletowym.
No i gdy to zrobimy, można poprawić i patrzymy, jaki kolor tu był. Był tu kolor zielony, więc bierzemy zielony element. Pamiętamy, że on jest włożony pionowo i podpisujemy jako kolejną cyferkę. No i w ten sposób wypełniamy sobie po prostu cały kalendarz. Kiedy skończymy wkładać do środka cukierki oraz podpisywać okienka, nasz kalendarz jest gotowy. Pamiętajcie, aby nie zjeść wszystkiego w jeden dzień. I życzę udanej zabawy. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego poradnika.